Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Friday Night Funkin'. Dzisiaj będziemy grali w moda Friday Night Funkin' vs Void. Bez dłuższego przedłużania lecimy od razu do moda i zobaczymy, jak nam pójdzie. Kolejny odcinek, dzisiaj już ostatnio graliśmy w Hexa, dzisiaj lecimy z panem Voidem. Pierwszy raz też ogrywam tego moda, ponieważ jest to nowy mod. Mam nadzieję, że nam wyjdzie. Dobra, nie będę już tutaj ustawień ogarniał. Wchodzimy w story moda. No i zobaczmy, co tutaj dla nas kolega Void przygotował. O, mamy nawet jakiś ukryty week, więc chyba trzeba będzie go odblokować. Trzy traki: Asteroids, Weightless i Event Horizon. No to co, odpalamy harda i lecimy. Zobaczmy, co nasz Void potrafi w takim razie. Okej. Dobra, jak na start mi się bardzo podoba. So this is it, huh? Więc to jest to, tak? This is the dude who destroyed an ex-rockstar. Jesteś gościem, który rozwalił rockową gwiazdę. I don't really see it. Tak naprawdę tego nie widzę. Okej. Hey, at least you showed up, ale w końcu to pokazałeś. If I were you, I probably wouldn't have even bothered, huh? No, że ogólnie gościu po prostu jakby nie na naszym miejscu by był, to prawdopodobnie chyba był lepszy od nas, nie wiem, czy dobrze to zrozumiałem. But this works, everyone have a great time watching me polish the floor with you. A, czyli że wszyscy będą mieli dobry czas, jak będą oglądali, jak gość nami no, myje podłogę. Alright, I'm getting bored. I see Void's got a show to do. We don't get all the time in the galaxy already? Okej, jestem zmęczony, jestem zmęczony. Nasza tutaj jakby widownia chce zobaczyć All the Time in the Galaxy. Coś, czego nie widziała w całej galaktyce. Jesteś gotowy? Bebop bye. Bebop bye. Alright then. No dobra. Dobra, zobaczmy, Void, co potrafisz. Jak potrafisz tak dobrze gadać. Pokaż, na co cię stać. Ale mi się podobają te strzałki już. Ja już widzę tę taką elektryzację w strzałkach, to jest świetna sprawa. Let's go, Void. Ale ma super animację. To mi się podoba.
Pierwszy raz gram w tego modzika. W ogóle w galaktyce jesteśmy, tak BTW, bo gadałem sobie z nim tutaj, a była właśnie mowa, że my tutaj jesteśmy w jakimś galaktycznym show. Ludzie nas tam kurde oglądają, bo widać na tych hologramach. W ogóle to są postacie z modów, bo już rozpoznaję niektóre. Ta, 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 ta. W ogóle wybaczcie za ostatnio słabą jakość audio na odcinku. Dobra. Tu, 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 tu. Ale niestety tak się zdarzyło, że no niestety nie sprawdziłem przed odcinkiem, jak moje audio będzie pasowało do muzyki i niestety byłem trochę no, dość hiper cicho. Tylko w pewnych momentach było mnie dobrze słychać. Ale dzisiaj już nie będzie takiego problemu, mam nadzieję. Sorry kumplu, ale nie dam ci tego tak łatwo wygrać. 94% accuracy, 0 jakichkolwiek missów, no i to mi się podoba. No i co kolego, kto tu kim wy teraz będzie miotał po... Co ja w ogóle gadam? Kto kim będzie teraz kurde podłogę mył? Chciałem gościa wyjaśnić, a sam się kurde zawiesiłem w tym, co chciałem powiedzieć. Alright, seems like you might not actually be some wannabe internet rapper after all. Okej, wygląda na to, że nie jesteś takim słabym raperem, na jakiego wyglądasz. Tak to chyba zrozumiałem. I kinda didn't expect you to make it through the first song actually. Tak naprawdę nie myślałem, że uda ci się mnie pokonać w pierwszej piosence. Boop, boop, beep. Well, that's fine, I'm fine, I haven't had a challenge in like aeons, it's nostalgia, you wouldn't get it. Okej, rozumiem, fine. To nie był dla ciebie challenge, to było dość nostalgiczne, ty tego nie zrozumiesz. Look, I'm just warming up, you think you got this? Let's see keep it this okay, one, okay? Spójrz, ostrzegam cię, myślałeś, you think you got, myślałeś, że to masz? Zobaczymy, jak sobie poradzisz z tą piosenką. Bupi pach! Przestań! Te nasze bupipy naszego boyfrienda. Świetna sprawa. Dobra. Ho. O mój Boże. Już lubię tego moda. Za samą muzykę. Ten to się w ogóle krawat pod tego poprawił i się uśmiechnął. Strzelił nam oczko. No w sumie to do widzów, do was tak naprawdę, bo pamiętamy, że jesteśmy w show. Lecimy na żywo.
To mnie to bardziej pasowało, jakbym na przykład teraz streama miał, to wtedy byśmy mogli się zgodzić, że to leci na żywo. Du, du, du. Ale niedługo pojawią się też streamki tutaj na kanale, więc spokojnie. Let's go. Nie no, ale jego animacje są prześwietne, no co jak co. To muszę przyznać. Aj. Jedna zmisowana. Aj. Ajajaj, no trochę teraz się pogubiłem. Te podwójne mnie trochę tutaj tego złapały teraz. Albo raczej nie podwójne, a double kliki. Nie wiem, czemu mi tak trochę, ale laguje mi chyba trochę tak te strzałki, jak tak gram. Prawdopodobnie może jeszcze nie do końca mam dobrze ustawionego OBS-a pod FNF-a. Jest taka szansa. Dobra. No i co, ziomuś? Myślałem, że mnie złapiesz w tej piosence? No nie wyszło ci chyba. Kurde. Oho. Wkurzył się. Okej. Okej, screw you, walić cię, gościu. Like actually screw you. Tak właściwie to cię walić, czy tam... No, słaby jesteś. No ty no, czy ty nie wiesz, kim ja jestem? Myślisz, że możesz sobie tutaj przyjść z tymi twoimi głupimi beep boop voice'em, tym twoim głosem i twoją gorącą dziewczyną and make me look i myśl i pokazywać, że jestem słaby w moim własnym show? Naprawdę? Jak ty możesz w ogóle z tym żyć? Bip. Koniec. I'm AC Void, AC freaking Void. And you're nothing but a speck in the universe. I w całym uniwersum nobody, nikt. Uwierz mi, gościu, nikt. Making it out of this. Nie pokonał mnie w czymś takim. I'm about to send you into another dimension. Nie upokorzył mnie w taki sposób. W takim razie wyślę cię do innej przestrzeni. Let's go. Beep. No to w takim razie, gościu, pokaż mi, na co cię stać. Okej. No teraz lecimy na poważnie. Let's go, Void. Widzę, że podwójne strzałki teraz będę musiał opanować, jeżeli chcę go pokonać.
Tararararararara. Przyznacie, widzowie, że ta piosenka jest świetna. Ogólnie lubię te takie typowo właśnie Galaxy piosenki. Kurde, dalej mi nie idzie na tych strzałkach. Dalej najbardziej misuję na tych szybkich, które trzeba klikać szybko. O właśnie, kurde, na tych. A! Masakra. Ja muszę się chyba, kurde, rozgrzewać przed tymi odcinkami, bo jak gram pierwszy raz nowego moda na odcinku, no to wtedy mi idzie strasznie słabo. Muszę sobie... Aj, teraz w ogóle nie kliknąłem strzałek. Muszę sobie jakieś rozgrzewki zawsze robić przed modem, jak chcę nagrywać odcinek. Na jakichś innych modzikach. Żeby przygotować palce. Bo ogólnie takie strzałki umiem klikać. Tylko jak są palce do tego przyzwyczajone. Jak zresztą można słyszeć po mojej klawiaturze, to teraz moje palce panicznie starają się trafiać we wszystko, co trzeba. Ale postarajmy się po prostu tego nie zepsuć za bardzo. Na pierwszy raz to najważniejsze jest po prostu, żeby przeżyć i go pokonać. No ja, Void, czekam na twoją pełną siłę. Jak na razie to nie jest wyzwanie, stary. W sensie na pewno jest to o dobra, to już jest wyzwanie. To na pewno jest wyzwanie dla mojego accuracy biednego. A! Dobra, stary, żartowałem, spokojnie. Oh my god. O, 50 missów i 83 accuracy, oh my god. Ledwo dałem radę. Six, 937 sixów, goodów 215 i 44 badów niestety. No i 50 combo breaków. Najwyższe combo 274. Ajajaj. No ale pokonaliśmy go, tak? After a long and endless show, BF had out-rapped the legendary AC Void, who rightfully seemed pretty with losing for the first time in centuries. Od dłuższego czasu tego. After a long and intensive... Po długim, intensywnym show, wielki tutaj nasz legendarny raper BF pokonał tam AC Voida, który nigdy nie został pokonany w żadnej rapowej bitwie. Everyone got an instant performance and BF and GF casually returned to Earth and ordered a pizza. Everyone was happy. Except Void, obviously. Wszyscy byli w szoku, że tam byli tego incredible performance, że Boyfriend z dziewczyną wrócili oczywiście na ziemię i zamówili sobie pizzę. Wszyscy byli szczęśliwi, oczywiście oprócz Voida. Czy to jest koniec? You've got skills, but Void's not finished just yet. If you actually thought this was kind of easy, there's another challenge, more coming soon. Mamy oczywiście sporego skilla. Void oczywiście z nami nie skończył. No i oczywiście, jeżeli według nas to było zbyt proste, no to czeka na nas kolejny challenge i więcej już wkrótce. No ale jak sami wiemy, był tu jeszcze jeden tajemniczy week do odpalenia. Czy tego weeku naprawdę nie mogę odpalić? Dlaczego nie mogę odpalić tego weeku? To dlatego, że miałem za dużo missów i nie wyszło? Halo? Może na freeplayu chociaż mogę. Powiedz, że na freeplayu mogę to odpalić. Nie mogę tego odpalić na freeplayu. Dlaczego? No nic. Trudno, widzowie, taki fajny mod versus Void. Jeżeli ogarnę, o co chodziło, dlaczego nie mogę odpalić tego tracka, czy on po prostu jest zablokowany, czy jednak można go jakkolwiek rozegrać, jeżeli po prostu zrobię lepszy wynik, no to najwyżej nagram jeszcze z tego jakiś tam odcinek i wrzucę do was na kanał z tej jednej piosenki. No a jak na razie to tyle, dziękuję wam za oglądanie tego moda. Mam nadzieję, że oczywiście versus Void Mode wam się spodobał. No i widzimy się następnym razem w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' kolejnego moda. Ja byłem Korner, dzięki wam za oglądanie i widzimy się już wkrótce. Elo!